Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj na zajęciach będziemy rysowali w Paincie, będziemy wykorzystywali warstwę, czyli nową funkcję w programie. A co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj narysujemy samego siebie. Zobaczycie, jakie to jest proste, a jak fajnie wyjdzie Wam końcowy efekt w wersji takiej rysunkowej. No nic, bierzemy się do pracy. No dobrze, no to w takim razie zaczynamy. Na samym początku musimy sobie przygotować zdjęcie, które będziemy obrabiać. Albo możemy sobie wziąć jakieś zdjęcie, które macie już gotowe na waszym komputerze, a jeżeli nie, to jeżeli robicie to na laptopie, bądź jeżeli macie jakiś aparat, kamerkę podłączoną do komputera, to można to w prosty sposób zrobić. Zobaczcie. Klikamy sobie tutaj w wyszukaj, piszemy aparat. W niektórych systemach można napisać kamera, camera. Wtedy też wyskoczy Wam ta sama aplikacja, po prostu może być niespolszczona. No i gdy klikniemy sobie aparat, witam Was serdecznie. Jak widzicie tutaj mamy jakość nie za dobrą tego naszego aparatu, ale do zrobienia tego, co dzisiaj potrzebujemy, to w zupełności wystarczy. Ja sobie cofnę za chwilę mikrofon, żeby mi po prostu nie przeszkadzał i zrobimy sobie zdjęcie. Wystarczy, że klikniemy tutaj z prawej strony w symbol aparatu i nasze zdjęcie samo zapisze się. Za chwilę pokażę gdzie. Ja się teraz ustawię i zrobię sobie jakieś fajne zdjęcie. Ważne jest to, jak będziecie się ustawiać, żebyście byli w miarę cali, żeby nie było coś obciętego, żeby po prostu to dobrze wyglądało. Ja sobie cofnę mikrofon, gdzieś go dam może. Dobra. Trzeba się poprawić, żeby to dobrze wyglądało. Jakaś zielona koszulka mi wystaje. No nie szkodzi, dobra. Kaptur jest. Zrobię sobie jakiegoś fajnego okejka. Patrzymy w kamerkę, może bez cienia. No dobra, zrobimy tak. Ok. Myślę, że jest dobrze. I celujemy teraz tutaj w aparacik. Można zrobić uśmiech. Dobra. Jakoś to się udało. No to teraz spróbujemy znaleźć nasze zdjęcie. No dobrze, zamknęliśmy nasz aparat i teraz spróbujemy sobie uruchomić Painta, czyli wiadomo, klikamy lupkę, piszemy Paint. Pojawia nam się na przykład w moim przypadku dwa rodzaje, ale dzisiaj interesuje nas zwykły Paint. Natomiast oczywiście na kanale znajdziecie lekcję z Paintem 3D. Jeżeli Was to ciekawi, też Was zapraszam do tych lekcji. Natomiast klikamy sobie Painta.
Czekajcie, bo on mi wyskoczył na inny ekran, sobie go przerzucę tutaj. Dobra, już jesteśmy. I teraz tak, bardzo mocną różnicą, jeżeli chodzi o Painta, jest dodanie tutaj warstw. Czyli mamy ten symbol. To nam dzisiaj zrobi naprawdę turbo fajną robotę. Ale wracając, chcemy narysować swoją bajkową twarz i my ją tak naprawdę odrysujemy. Jak to zrobić? Klikamy teraz plik, ponieważ już mamy nasze zdjęcie na komputerze i wybieramy sobie funkcję otwórz. Następnie, no wiecie, ja mam tutaj bardzo dużo ikonek, to jest nieistotne. Klikamy sobie obrazy i klikamy sobie z aparatu. Jeżeli nie będziecie mieli tutaj obrazy, radzę ruszyć suwakiem. Klikamy, mamy z aparatu i akurat ja mam tutaj jedno moje zdjęcie, które przed chwilą sobie zrobiliśmy. I klikamy otwórz. Te zdjęcie wygenerowało się właśnie tutaj do naszego Painta. Tak jak mówię, ono wcale nie musi być turbo jakości, żeby to zdjęcie dobrze wyglądało. I teraz musimy sobie pomyśleć, jak ta nasza praca będzie wyglądała. Wyobraźcie sobie, że mamy teraz tutaj Painta i chciałbym go porysować. Jak go popazgrałem, no niestety to już jest jakby nie do uratowania, już nie mogę z tym nic zrobić. Czyli to mi się do niczego nie przyda. Ja sobie cofnę, tu mamy strzałkę cofnij. A wyobraźcie sobie, że możemy nałożyć folię na naszą grafikę. I wtedy, gdybyśmy rysowali po folii, jeżeli wyciągniemy te tło, to zostanie nam tylko kontur, który narysujemy na folii i go właśnie sobie możemy pokolorować. I tak też dzisiaj zrobimy. Żeby nałożyć taką folię, czyli warstwę na to zdjęcie, klikamy właśnie warstwy. Pojawi nam się tu okienko z warstwami. Na chwilę obecną mamy pierwszą warstwę. Zobaczcie, mamy tu takie oczko, możemy ją włączyć i wyłączyć. Ja wam tylko podpowiem, że w świecie grafików taka kratownica oznacza przezroczystość. I teraz popatrzcie, kolejna rzecz nowa w Paincie. Jeżeli wezmę gumkę i zacznę gumować, to tak naprawdę ja już nie gumuję tego na biało, czyli nie maluję gumką na biało, a po prostu wycinam dziury. Czyli zobaczcie sobie, że ja tą gumką wyciąłem dziurę w mojej warstwie, w moim zdjęciu, obrazku. Cofniemy to. No i teraz mamy tutaj nasz pierwszy obrazek, który mogę wyłączyć jego widoczność albo włączyć, ale on cały czas istnieje i mogę dodać. Przy kliknięciu, zobaczcie, pojawia nam się kolejna warstwa. I teraz tak, mogę malować po tej warstwie, jeżeli ją kliknę, jest na niebiesko, albo jeżeli kliknę tą warstwę, to teraz będę malował po tej. I ta warstwa jest cała przezroczysta, czyli tak jakbyśmy sobie nakleili folię. I co się teraz wydarzy? Jeżeli sobie wezmę jakiś kolor, mogę sobie pomalować okularki, takie Harry Potterowe, to mimo to, że pobazgrałem tak jakby mój obrazek, to ja to zrobiłem, nie wiem czy tu widać na tej warstwie. Wezmę może coś grubszego, żebyście to zauważyli. Jeszcze raz pogrubimy. Wiem, nie wygląda to za dobrze, ale tylko robię to dla was z testu. Tutaj one się pojawiły, czyli nie są namalowane na tej warstwie. Zobaczcie, mogę je włączyć i wyłączyć. Mogę tą warstwę włączyć, czyli możemy tak jakby pracować na dwóch warstwach. Mogę sobie nawet wziąć te okularki, mogę sobie je przestawiać. To już są naprawdę duże możliwości w tak prostym programie, jakim jest Paint, który jest dobrym programem. No dobrze, ale jak my mamy narysować naszą twarz? Już mówię. Na początku wybieramy sobie ołówek. Wybieramy sobie rozmiar ołówka na 2 piksele, kolor czarny. I teraz im bardziej precyzyjnie to zrobicie, tym lepiej to będzie wyglądało. Więc biorę sobie lupę, przybliżam sobie i teraz będą mnie interesowały tylko takie istotne rzeczy. Czoło mnie nie interesuje, bo powiedzmy, że jest gładkie, ale interesują mnie okulary, interesują mnie krawędzi tutaj przy włosach i to wszystko trzeba po prostu odrysować. Im sobie zrobicie to bliżej, tym efekt będzie lepszy. No to biorę ten mój ołówek z rozmiarem dwójką i zaczynam odrysować. Ja zacznę odrysować od okularów. Zobaczcie, jadę sobie okularki. I w ten sposób trzeba zrobić cały obiekt. Im więcej szczegółów zrobicie, tym obrazek będzie lepszy. Im zrobicie to na większym przybliżeniu, bo może Wam drżyć ręka, nie każdy ma jakąś super myszkę i nie wszędzie może to dobrze po prostu wyglądać. Natomiast jeżeli zrobicie to dobrze, to zobaczycie, że efekt końcowy będzie naprawdę wow. I w ten sposób zamykamy. Mam już okulary, no to teraz sobie robię oczy. I w ten sposób robimy każdy kształt. Nie zapominamy o uszach, nie zapominamy o ustach. Po kolei sobie wszystko robimy. Zobaczcie, moje oko tutaj może wygląda troszeczkę krzywo, ale ja właśnie takie oko widocznie mam. Tutaj sobie zrobimy coś takiego. Zobaczcie, dziurki w nosie też są bardzo istotne. Tu sobie zjadę usta. Ok. Popatrzcie, to wcale nie wygląda jakoś super ładnie, ale za chwilę, jak już będzie wszystko wykończone, to będzie naprawdę efekt wow. Ja rysuję, przyspieszam tempo, a za chwilę Wam pokażę, jak będzie wyglądała moja twarz.
No dobrze, to teraz spójrzcie. Ta moja twarz wcale nie wygląda jakoś turbo ładnie, ale jeżeli ja teraz wyłączę moją warstwę, gdzie mam obrazek, zobaczcie, kliknę na to oczko, no to moja twarz już wcale tak źle nie wygląda, tak? Jest to bardzo ładnie odrysowane. No i teraz pozostało mi tylko dorysowanie całej reszty, czyli zwracam uwagę tylko i wyłącznie na szczegóły. No jeszcze tutaj by mi się, powiedzmy, bródka przydała. Coś mi się wydaje, że mam chyba tutaj coś takiego. Dobra, no to ja lecę dalej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pamiętajcie, że im bliżej przybliżycie, tym więcej szczegółów, będzie to lepiej wyglądało. I bardzo ważne, żebyście dojeżdżali zawsze liniami do końca, bo za chwilę będziemy to kolorowali, no i wtedy przydałoby się po prostu, żeby to było dobrze zrobione. Dobrze, ja myślę, że mój obrazek jest gotowy, jest w miarę odrysowany i zobaczcie, co się stanie, jak ja wyłączę tą warstwę. Tada! Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj widzę, że nie dojechałem, będzie mi się rozsypywało. Dobra. I teraz zostało nam tylko kolorowanie naszej tutaj postaci. No to sobie będziemy kolorowali. Ja sobie wybiorę kolor tutaj takiej skóry, ale zmienię go, może troszeczkę bardziej tutaj się pobawię, o coś takiego dodam. Może jaśniej, pyk. Wiaderko. No i kolorujemy. No taki kolor powiedzmy wyszedł troszeczkę żółty, ale już trudno. Okularki zrobię sobie czarne. Dobra, niech są. Natomiast moje włosy, oczywiście ja szybciutko koloruję, natomiast to, ups, gdzieś jest dziura. O, tu już zobaczyłem. Wy sobie będziecie to kolorowali tak, jak wy uważacie. Natomiast, tak jak mówię, każdy sobie może zrobić to jak chce. Tutaj jeszcze weźmiemy, przyciemnimy troszeczkę ustka. Tutaj dziurki też nie są ciemniejsze. Natomiast okulary zrobię jeszcze ciemniejsze. Ok. Tu białe. Oczy ja chyba mam ciemnozielone. Więc coś takie sobie ops.
Tu chyba było białe. Dobra, sznurki czerwone zrobimy. Czasami trzeba poprawić. Ups. No i weźmiemy sobie jakieś niebieskie tło. I zobaczcie, jak bardzo prosto wyszło na zdjęcie. Może okulary mam za ciemne faktycznie. Zrobimy sobie troszeczkę jaśniejsze, ale bardzo fajnie to wyszło. W Paincie narysowaliśmy swoją postać. Uważam, że idzie to zrobić banalnie, turbo, szybko, prosto, a efekt końcowy jest rewelacyjny. Mam nadzieję, że Wam też się uda. Oczywiście takie zdjęcie możecie użyć na zdjęciu profilowym, pobawić się. Za pierwszym razem może wyjść troszeczkę gorzej, ale za drugim, trzecim razem już wyjdzie Wam na pewno bardzo dobrze. No i tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobało. Trzymajcie się. Cześć!
No dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że nauczyłeś się dzisiaj czegoś fajnego. Dlatego też pomóż mi się rozwijać, kliknij subskrypcję, abym ja mógł tworzyć specjalnie dla Ciebie kolejne odcinki. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!